18 marca 1921 roku w Pałacu Bractwa Czarnogłowców w Rydze o godzinie 20:30 został podpisany traktat pokojowy między Rzeczpospolitą Polską a Rosyjską Federacyjną Socjalistyczną Republiką Radziecką i Ukraińską Socjalistyczną Republiką Radziecką. Umowa była zwieńczeniem trwającej od 1919 roku wojny polsko-bolszewickiej. Wojny, w której polska armia pobiła Armię Czerwoną pod Warszawą i nad Niemnem, w której Polska miała prawo czuć się zwycięską. Tymczasem rezultat ryskich negocjacji okazał się co najmniej kontrowersyjny, a po dwóch dekadach jego owoce, no właśnie jakie? Jak przebiegały negocjacje traktatu ryskiego i jakie były jego skutki, to spróbujemy wyjaśnić w tym materiale. Wrzesień 1920 roku. Armia Czerwona w popłochu wycofuje się z terytorium Rzeczpospolitej. Kłopotliwą sytuację Sowietów pogarsza Piotr Wrangel, generał Białej Rosji, który z obszaru Półwyspu Krymskiego prowadzi skuteczne operacje przeciwko czerwonoarmistom. Rośnie też niezadowolenie z sowieckiej władzy w niektórych rosyjskich guberniach. Armia polska prze na wschód, ale kondycja gospodarcza państwa polskiego jest słaba, a zmęczenie społeczeństwa wojną sięga zenitu. Po obydwu stronach konfliktu rośnie zatem przeświadczenie o konieczności zakończenia walk. W takiej atmosferze 21 września 1920 roku w Rydze zostaje rozpoczęta nowa runda negocjacji pokojowych. Polska delegacja ma charakter dosyć eklektyczny. Składa się w większości z przedstawicieli stronnictw politycznych i wojsk. Przewodniczy jej Jan Dąbski, poseł PSL Piast, który w kuluarach bez ogródek mówi, że jak przywiezie pokój, to będzie premierem. Największy posłuch ma jednak Stanisław Grabski, przedstawiciel największego stronnictwa sejmowego Narodowej Demokracji, której przewodniczy Roman Dmowski, przeciwnik federalistycznej polityki Józefa Piłsudskiego. Po drugiej stronie sowieckiej delegacji przewodniczy Adolf Joffe, bolszewik pochodzący z jednej z najbogatszych rodzin na Krymie, wielbiciel luksusu, pięknych kobiet i kubańskich cygar. Co do zawarcia pokoju z Sowietami istniał konsensus na polskiej scenie politycznej, z tym, że dominująca w Sejmie Narodowa Demokracja liczyła na trwały układ, który pozwoli m.in. na rozwinięcie współpracy gospodarczej z Sowietami. Zdaniem endecji ustrój bolszewicki będzie stopniowo ewoluował w stronę bardziej liberalną, a spokój na wschodzie pozwoli się skupić na zabezpieczeniu się przed Niemcami, skąd dostrzegano główne zagrożenia. Inny pogląd wyrażał Józef Piłsudski, który traktował pokój jako przykrą konieczność i jednocześnie chwilową przerwę przed wznowieniem działań wojennych. Według marszałka
Lenin zawrze każdą umowę, każdy sojusz, jeśli mu to choćby na chwilę będzie potrzebne.
Złamie go z chwilą, gdy mu to będzie na rękę i jeszcze oskarży partnera, że to on go perfidnie oszukał.
Szczegółowy pogląd obozu piłsudczykowskiego można znaleźć w instrukcji z 10 września 1920 roku skierowanej do polskich placówek dyplomatycznych przez szefa dyplomacji Eustachego Sapiehę.
Nie ulega jednak wątpliwości, że pokój zawarty z bolszewikami nie daje żadnej gwarancji trwałości i że chociaż obecnie bolszewicy wydają się skłonni do zawarcia rozsądnego pokoju, chcą oni tylko uzyskać wolną rękę, aby zniszczyć Wrangla i być może w roku przyszłym mogą na nas uczynić wyprawę. Mimo to jednak Polska pokój zawrzeć musi, chyba żeby wszyscy alianci zdecydowali się na zniszczenie bolszewizmu i podjęli w tym kierunku solidarną akcję. Na to się jednak bynajmniej nie zanosi. W tych warunkach rząd wysyła delegację do Rygi ze szczerym zamiarem zakończenia wojny.
Stanowisko Piłsudskiego i jego stronników dokładnie odzwierciedlało poglądy włodarzy Kremla 20 września 1920 roku na 9. Wszechrosyjskiej Konferencji Partyjnej Włodzimierz Lenin powiedział:
Teraz pozostaje nam tylko ich oszukać, gdyż nasze sprawy wojenne wyglądają źle. Postaramy się kupić od nich zawieszenie broni, chociaż jest mało prawdopodobne, że na to pójdą. W ciągu najbliższego miesiąca musimy za wszelką cenę skończyć z Wranglem. A kiedy już z nim skończymy, na zjeździe rad odrzucimy ten pokój i wszystkie siły skierujemy na Polskę, jeśli to będzie korzystne.
Piłsudski, domyślając się sowieckich intencji co do przyszłego pokoju, liczył na wynegocjowanie korzystnej i wysuniętej daleko na wschód linii granicznej oraz uznania przez Sowietów niepodległości Ukraińskiej Republiki Ludowej atamana Symona Petlury. Byłoby to zrealizowanie jego koncepcji federacyjnej. Chodziło tu jednak nie tylko o utworzenie białoruskiego i ukraińskiego buforu przed Rosją, ale odebranie bolszewikom argumentu do wtrącania się w wewnętrzne sprawy Polski. Jak argumentował w trakcie rokowań pokojowych bliski współpracownik marszałka Leon Wasilewski, Kijów i Mińsk w rękach sowieckich miały być źródłem ciągłych niepokojów na obszarach etnicznie ukraińskich i białoruskich w granicach państwa polskiego. Najlepszym antidotum na to miało być utworzenie sfederowanej z Polską Białorusi i sojuszniczej Ukrainy. Przewodniczący sowieckiej delegacji na rokowaniach w Rydze Adolf Joffe obawiał się takiego obrotu sprawy. Jak przekazywał w depeszy do szefa sowieckiej dyplomacji Georgija Cziczerina,
Polska najwidoczniej wraca do żądania granicy z 1772 roku pod pozorem samostanowienia Białorusi i Ukrainy. Nasze przypuszczenie, że można będzie szybko uzyskać pokój na drodze rezygnacji z naszych żądań, jest nazbyt optymistyczne.
Rokowania najprawdopodobniej będą miały charakter brzeskiego sporu o samostanowienie narodów. Na takim gruncie można długo rozmawiać i nie osiągnąć ani szybkiego pokoju, ani rozejmu.
Sytuacja bolszewików wyglądała jednak nie najlepiej. Po inspekcji sowieckich oddziałów przewodniczący Komitetu Wojskowo-Rewolucyjnego Lew Trocki wykluczał możliwość prowadzenia dalszej walki przeciwko Polsce. Stan Armii Czerwonej był wręcz katastrofalny. 2 października 1920 roku Lenin w projekcie dyrektywy Biura Politycznego dla sowieckiej delegacji w Rydze napisał:
Dla nas kwestia granic terytorialnych jest kwestią dwudziestorzędną w porównaniu z jak najszybszym zakończeniem wojny.
Wbrew jednak obawom Joffego, nasza delegacja okazała się nad wyraz łatwym przeciwnikiem. Już na początku rokowań strona polska bez zająknięcia uznała udział w nich przedstawicieli sowieckiej Ukrainy, marionetkowego państwa utworzonego przez Sowietów. Delegacja Niezależnej Ukraińskiej Republiki Ludowej z Serhijem Szełuchynem, która przybyła do Rygi, nie została wpuszczona do sali obrad. Było to ze wszechmiar zaskakujące. Jeszcze 11 września 1920 roku na posiedzeniu Rady Obrony Państwa minister Eustachy Sapieha stwierdził:
Wojska ukraińskie w najbardziej dramatycznym momencie dzielnie walczyły po stronie polskiej. Polska ma pewne zobowiązania wobec rządu Petlury i powinna je wypełnić.
Zdaniem Józefa Piłsudskiego, gdyby Sowieci nie uznali niepodległości petlurowskiej Ukrainy, należało siłą wyprzeć stamtąd Armię Czerwoną i zastosować metodę faktów dokonanych. Tymczasem najbardziej wpływowy przedstawiciel polskiej delegacji w Rydze, Stanisław Grabski, uznał, że obowiązujący od kwietnia 1920 roku sojusz polsko-ukraiński jest jedynie prywatną umową między panem Piłsudskim a panem Petlurą. Tym sposobem już pierwszego dnia negocjacji okazało się, że Joffe ma znaczącego sojusznika w udaremnieniu planu wschodniego marszałka. Co ważniejsze, uczynione wobec Sowietów niebagatelne ustępstwo zostało dokonane całkowicie za darmo. Polska nic nie oczekiwała w zamian za porzucenie ukraińskiego sojusznika. Równie szybko polska delegacja zrezygnowała z ubiegania się o obszar Mińszczyzny. W tej sprawie odbyło się nawet głosowanie. Leon Wasilewski i część przedstawicieli wojska naciskało, aby przedstawić Sowietom żądanie pozostawienia po stronie polskiej niemal całej Białorusi. Stanisław Grabski jednak oponował. Jako przeciwnik programu federacyjnego stwierdził, że pozyskanie Mińszczyzny byłoby błędem, gdyż Polacy stanowiliby wówczas w państwie polskim zaledwie około 60% ludności, a powinno to być co najmniej 65%.
W kuluarach Grabski mówił ponadto, że trzeba rozciąć między Polską a Rosją białoruski wrzód, a sam Mińsk uznawał za zbyt zarzydzony. Ostatecznie o porzuceniu Mińszczyzny przeważył głos generała Kulińskiego, który zagłosował wbrew zaleceniom naczelnego dowództwa.
Wbrew jednak ustaleniom ryskim, Polska, a także wspierająca ją ukraińska armia coraz bardziej parły na wschód. Piłsudski nakazywał swoim stronnikom w Rydze maksymalne opóźnienie negocjacji. Marszałkowi zależało na zajęciu jak największego obszaru, by w ten sposób wymusić korzystne ustalenia przy stole negocjacyjnym. W połowie września 1920 roku armia Ukraińskiej Republiki Ludowej rozgromiła oddziały sowieckiej 14. Armii i opanowała terytorium w międzyrzeczu Dniestru i Zbrucza. Stolicą ukraińskich władz stał się wtedy Kamieniec Podolski. Zajęty obszar miał stanowić minimum dla niepodległej Ukrainy. Ale rychło pojawiły się szanse na więcej. 12 października 1920 roku polska kawaleria dokonała skutecznego zagonu na Korosteń, co spowodowało sparaliżowanie komunikacji na południowym odcinku frontu bolszewickiego. Polskie wojska znalazły się w odległości 100 km od Kijowa. Tego samego dnia ponownie polscy żołnierze wkroczyli do Mińska. Także 12 października doszło do podpisania zawieszenia broni. Nadzieje Józefa Piłsudskiego okazały się jednak płonne. Mimo że układ wchodził w życie dopiero 18 października, to polska delegacja ponownie ustąpiła Sowietom i pokornie zgodziła się na oddanie ostatnich zdobyczy polskich i ukraińskich żołnierzy. Za to ustępstwo wobec bolszewików polska delegacja nic nie oczekiwała w zamian. Plan Józefa Piłsudskiego sypał się jak domek z kart. W tym samym czasie zainscenizowany bunt Lucjana Żeligowskiego doprowadził do stworzenia Litwy Środkowej. Jednak wbrew intencjom marszałka nie spowodowało to wskrzeszenia państwowości Wielkiego Księstwa Litewskiego złożonego z trzech kantonów: litewskiego, polskiego i białoruskiego. Na początku grudnia 1920 roku na spotkaniu w dowództwie II Armii Wojska Polskiego Józef Piłsudski zadał zgromadzonym tam oficerom bardzo wymowne pytanie.
Co ma uczynić armia stojąca niezdemobilizowana wzdłuż granicy sowieckiej, która nie jest jeszcze ustalona traktatem pokojowym i mająca przed sobą pobitą nie tak dawno przez nas armię sowiecką i całkowicie wyniszczoną Rosję?
Jak to zwykle bywa w takich sytuacjach ze zwierzchnikiem, u oficerów pojawiła się obawa, że może to być podchwytliwe pytanie, dlatego zaczęto dawać wymijające odpowiedzi. Piłsudski szybko rozwiał ich wątpliwości.
Powinniśmy obecnie ponownie zająć Kijów i Mińsk, aby móc połączyć federacją czy też Unią z Polską całą Ukrainę, Białoruś i Litwę.
Chwilę potem jednak dodał.
Niestety zrobić tego obecnie nie jestem w stanie. Polska tego nie chce, obce są jej idee jagiellońskie, a ponadto Polska jest bardzo wyczerpana długą wojną, wojsko nasze jest mocno przemęczone i biedne. Nie, nie możemy tego zadania podjąć.
W listopadzie 1920 roku przy cichym poparciu polskich władz oddziały białoruskie podjęły próbę wyzwolenia Białorusi spod władzy Sowietów. Rok później podobną interwencję podjęły wojska ukraińskie na sowieckiej Ukrainie. W obydwu przypadkach złe przygotowanie i przewaga Armii Czerwonej, która nie musiała już się obawiać wojska polskiego, zaważyły na klęsce. Po powrocie na terytorium Rzeczpospolitej białoruscy i ukraińscy żołnierze zostali internowani. Porzucenie sojuszników, którzy ofiarnie wspierali Polskę w walce z bolszewickim najazdem, doprowadziło do znaczącego pogorszenia wizerunku Polski wśród tych narodów. Traktat ryski powszechnie określano rozbiorem Białorusi i Ukrainy. Do dziś w ukraińskiej historiografii funkcjonuje nazwa drugiego Andruszowa, co stanowi nawiązanie do rozejmu między Rzeczpospolitą a Rosją dzielącego obszar Ukrainy w 1667 roku. Przeświadczenie o zdradzie, zwłaszcza ukraińskiego sojusznika, i zmarnowanej szansie było dominujące w środowisku Piłsudczyków. Współpracownik marszałka Tadeusz Hołówko stwierdził:
Opuściliśmy, zdradziliśmy Petlurę w Rydze. Zdradziliśmy Ukraińców, którzy wiernie dotrzymywali nam braterstwa w dniach tragicznych. A tylko 2 tygodnie dalszej wojny i wojska Petlury byłyby w Kijowie i Joffe zgodziłby się prowadzić rokowania wspólnie z nami i delegatami Petlury, uznałby niepodległą Ukrainę, gdyż chodziłoby mu wówczas o ratowanie samego bytu bolszewików.
Ustalona w umowie rozejmowej granica miała w znacznej mierze zostać powtórzona w ostatecznym traktacie pokojowym. Z punktu widzenia militarnego i gospodarczego była ona absurdalna, trudna do obrony, pozostawiająca Sowietom wiele ważnych ośrodków. Już w 1919 roku książę Janusz Radziwiłł pisał w swoim memoriale.
Granica nie może być inna jak linia dwóch potężnych rzek, Dźwiny i Dniepru. Jest to granica Europy od azjatycko-bizantyjskiego wschodu. Zabezpieczenie tej linii da nam dopiero warunki zdrowego i ekonomicznego rozwoju. Bez niej nie ma Polski mocarstwa. Pozostaje tylko Polska słaba, państwo bufor, wieczna igraszka intryg dyplomatycznych Europy. Polska wiecznie zagrożona przez przemożnych sąsiadów, skazana na łaskę i dobroczynność życzliwego dziś Zachodu.
Uzyskawszy wolność, stracimy samodzielność.
Z opinią księcia Radziwiłła doskonale koresponduje stanowisko Włodzimierza Lenina, który zdaje się, że lepiej odczytywał geopolityczną rolę Polski niż niektórzy członkowie polskiej delegacji w Rydze. W listopadzie 1920 roku towarzysz Lenin powiedział:
W ciągu minionych 3 lat Polska, wśród małych państw, które wcześniej wchodziły w skład byłego Cesarstwa Rosyjskiego, należała do tych krajów, które najzacieklej zwalczały naród wielkoruski i które miały najwięcej roszczeń wobec znacznej części terytoriów niezamieszkanych przez swój naród. Ponadto w tym kierunku popycha ją zestarzała, odwieczna walka państwa, które w swoim czasie było mocarstwem i które obecnie przeciwstawia się innemu mocarstwu, Rosji. Z tej odwiecznej walki Polska nie może zrezygnować też obecnie.
Przeświadczenie o sukcesie w sprawie granicy istnieje do dziś po stronie rosyjskiej. Ichniejszy badacz Giennadij Matwiejew odnotował:
Podpisany 18 marca 1921 roku Ryski Traktat Pokojowy udaremnił projekt wschodni Piłsudskiego. Mimo że z wojskowego punktu widzenia został stworzony wystarczający obszar strategiczny na wschodzie, to jednak Polska miała wspólną granicę nie ze złączonymi z nią sojuszem republikami litewsko-białoruską i ukraińską, ale z BSRS, USRS i Litwą, które rościły sobie duże pretensje terytorialne. W ten sposób bezpośrednimi sąsiadami Polski do 1939 roku stały się Niemcy i republiki sowieckie ZSRS, uważające się za stronę obrażoną przez Polskę. Ponadto w granicach polskich znalazły się miliony Ukraińców i Białorusinów, którzy nie chcieli podlegać asymilacji ani etnicznej, ani państwowej, co istotnie osłabiało wewnętrzną jedność i zwartość Polski.
Samo sporządzenie tekstu traktatu miało tragikomiczny przebieg. Z uwagi, że stroną układu była sowiecka Ukraina, to tekst musiał być też sporządzony po ukraińsku. Nie znał jednak tego języka żaden rzekomo ukraiński delegat i to polski przedstawiciel znający ukraiński, Leon Wasilewski, stworzył tę wersję umowy, którą odczytał podczas podpisywania dopiero specjalnie sprowadzony z tego powodu przez Sowietów rzeczywisty Ukrainiec Jur Kociubiński. Przy okazji strona polska dokonała też kolejnego ustępstwa, bowiem w ostatniej chwili bolszewicy zorientowali się, że Polska będzie graniczyć nie tylko z Białorusią i Ukrainą sowiecką, lecz także sowiecką Rosją. Wymagało to zatem zmiany dwóch artykułów. Za zgodę na tę korektę przewodniczący Jan Dąbski, zgodnie ze swoim zwyczajem, nie oczekiwał nic w zamian.
Stanisław Grabski za swój osobisty triumf uznawał wynegocjowanie dla Polski tzw. Korytarza Grabskiego, czyli pasa ziem, który oddzielał Litwę od Rosji Sowieckiej. Z tym, że dopóki polska armia parła na wschód, a warunki rozejmu nie były jeszcze ustalone, to sowiecka delegacja ustępowała praktycznie w każdej kwestii dotyczącej terytorium. Bardziej skomplikowana sytuacja była z innymi roszczeniami. Polska domagała się m.in. blisko 300 milionów rubli w złocie za wkład ziem polskich w rozwój Cesarstwa Rosyjskiego. Przed zawarciem rozejmu domagano się wypłaty zaliczki z tego tytułu w wysokości 50 milionów i koncesji na wyrąb drzewa. Kwoty te były horrendalne i bolszewicy nie mieli możliwości zorganizować ich w tak krótkim czasie. Strona sowiecka zaproponowała zatem 10 milionów zaliczki, a kwestię ustalenia ostatecznej kwoty odszkodowań dla Polski proponowano pozostawić do rozstrzygnięcia w traktacie pokojowym. Strona polska uznała, że 10 milionów jest kwotą obraźliwie niską i zrezygnowała z niej. Ostatecznie w traktacie pokojowym Sowieci zobowiązali się wypłacić Polsce z tego tytułu 30 milionów rubli w złocie, z czego finalnie trafiło do nas jedynie 5 milionów. Strona sowiecka zobowiązała się ponadto do zwrotu mienia kolejowego, rzecznego i drogowego, polskich dóbr kultury, sztuki i archiwaliów wywiezionych z Rzeczpospolitej po 1772 roku. Wynegocjowano również możliwość wyjazdu do Polski dla Polaków mieszkających na terytorium sowieckich republik. Niestety każdy z punktów traktatu w trakcie realizacji napotykał na obstrukcję ze strony sowieckiej. Problemy z realizacją ustaleń spowodowały, że w październiku 1921 roku doszło do zawarcia protokołu, nazywanego od nazwisk głównych negocjatorów protokołem Dąbski-Karachan. Bolszewicy w zamian za przyspieszenie wypełniania warunków pokoju wymogli na Polsce natychmiastowe wydalenie swoich niedawnych sojuszników. Była to realizacja artykułu 5 Traktatu Ryskiego. Na jego mocy Rzeczpospolitą musieli opuścić rosyjscy działacze antykomunistyczni czy ukraińskie władze z Symonem Petlurą na czele. Porzucono również oddziały kozackie wspierające Polskę w wojnie z bolszewikami, a żołnierze ukraińscy i białoruscy już od kilku miesięcy przebywali w obozach internowania. Ze strony polskiej był to kolejny jednostronny gest, bowiem w sowieckich republikach nadal przebywało wielu obywateli polskich, którzy zajmowali się antypolską działalnością dywersyjną. Napady sowieckich dywersantów były zmorą we wschodnich województwach II Rzeczpospolitej jeszcze przez kilka następnych lat. Kolejne gesty i ustępstwa względem Sowietów niewiele też zmieniały w kwestii realizacji traktatu.
Rosyjski dyplomata Piotr Wojkow bez ogródek stwierdzał.
Ponieważ traktat ryski nie przewiduje sankcji z powodu jej niewykonania, a w każdym razie nie ustanawia na wypadek rozbieżności między stronami w kwestii jakiegoś problemu żadnych rozjemców, sprawy, co do których nie osiągnięto porozumienia, pozostaną nierozstrzygnięte.
I tak też się stało. Niezagrożona żadnymi karami umownymi strona sowiecka po prostu nie wypełniła większości swoich zobowiązań wobec Polski. Najtragiczniejszy w skutkach okazał się los Polaków pozostawionych za wschodnią granicą. Polacy stali się ofiarami licznych represji, deportacji, a w końcu masowej eksterminacji, która miała miejsce pod koniec lat 30. w ramach tzw. Operacji Polskiej. Sprawdziły się także niestety przewidywania Piłsudczyków co do idei podziału Białorusi i Ukrainy. Sowieckie republiki stały się źródłem bolszewickiej irredenty na obszarze wschodnich województw II RP. Rzekoma troska o los ludności białoruskiej i ukraińskiej dała ZSRR pretekst do agresji na Polskę w 1939 roku, a następnie zmiany granicy z Rzeczpospolitą w 1945. Ponurym żartem historii był fakt, że negocjatorem nowej granicy polsko-sowieckiej został wówczas znów Stanisław Grabski. Zawarta m.in. za jego sprawą umowa sankcjonowała w znacznej mierze granice z paktu Ribbentrop-Mołotow, dziś nazywanego często czwartym rozbiorem Polski. Ale twierdzenie o kolejnym rozbiorze Polski pojawiło się także w kontekście traktatu ryskiego. Granica ryska zbliżona była bowiem do granicy z drugiego rozbioru z 1793 roku. Polska zatem jakby uznawała dokonaną wtedy grabież swoich ziem. Niezwykle wymowna scena miała miejsce podczas debaty sejmowej na temat ratyfikacji traktatu ryskiego. W pewnej chwili z galerii sejmowej posypały się ulotki i jednocześnie rozległ się rozpaczliwy krzyk.
Kainie Grabski!
W ulotkach znalazły się z kolei słowa potępienia.
Stanisławie Grabski! Odpowiedzialność za haniebny pokój, który narzuciłeś Polsce, spada na ciebie. Pada na ciebie i hańba oddania na mękę ostatecznego zmoskalenia tych milionów ludu białoruskiego, tak haniebnie odepchniętego przez Polskę. Stanisławie Grabski! Imieniem tych milionów bądź przeklęty. Bądź przeklęty imieniem tych powstańców naszych, których kości bieleją po całej Rosji za udział w powstaniach. Bądź przeklęty imieniem tych wyzutych ze swego mienia uczestników powstań. Bądź przeklęty imieniem tych opornych, umęczonych przez Moskwę za wytrwanie w polskiej wierze.
Bądź przeklęty imieniem tych pokoleń, które wszystkiego sobie odmawiały, byleby piędzi ziemi nie oddać wrogowi. Bądź przeklęty imieniem tych męczenników naszych, skatowanych przez Moskali na naszych kresach. Stanisławie Grabski, bądź przeklęty imieniem Tadeusza Rejtana, przez którego ciało Sejm Polski drugi raz przestępuje, uchwalając nowy rozbiór Polski.
W ten sposób przeciwko traktatowi ryskiemu protestował Henryk Grabowski, prawnuk wspomnianego Tadeusza Rejtana, tego samego, który w 1773 roku także próbował zatrzymać rozbiór Rzeczpospolitej.
Nasz kanał jest całkowicie niezależny, a materiały powstają dzięki wsparciu patronów. Jeżeli chcecie pomóc w powstawaniu podobnych filmów, zapraszamy na nasz profil w serwisie Patronite. Możecie również w prosty sposób postawić nam wirtualną kawę. Za wszelkie wsparcie serdecznie dziękujemy.